Fire when the storm hits you.
That's it, friend?
O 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 3.
Dobra, zapraszam.
Porozmawiam z pani synem. Poczekam na chwilę. Jest szansa porozmawiać z pani synem?
Z Danielem?
Danielem, tak. Bo on prowadzi jakiś streaming.
No.
Dokładnie. Jest czy nie ma?
Zaraz zobaczymy. Proszę wejść do pokoju.
Zaczekam tutaj, nie, nie,
Proszę, proszę, my tam mieli wczoraj tego. Proszę, zapraszam. Zaraz załatwimy. No, nasze okna widzieli panowie?
Aha. To stąd państwo nadajecie?
Tak.
A.
Proszę, proszę usiąść tam, sobie tu.
Postoję, zaczekam.
Proszę, bo ja tutaj kurka, bo one mnie tak ubliżają tutaj cholery.
A co pani robi teraz?
No proszę usiąść, to się ja tu nie bronię, Matko Boska. No.
A to pani prowadzi tutaj ten stream, czy to...
Co?
To pani, czy to syn prowadzi?
Syn, ja, wszyscy.
Marcinos Boduszewo, pani Gosiu, pani najlepsza, jeden remont to dla
A.
Zaraz przyjdzie ten kolega.
was za mało, ale SKK jest 3 złote.
Kamer nie ma, także się nie martwić.
A.
Proszę, pan usiądzie sobie na fotel.
Niech zaczeka.
Albo tu na fotelik.
Bo tu sąsiedzi już jakieś... Chyba są niezadowoleni z tego, co państwo robicie.
No.
Marcinos Boduszewo, ty pizdo meneliko do roboty, a bo na ulicy znajdziesz 3 złote.
Wczoraj to w ogóle, bo mieliśmy gości. No i ta dziewucha zaczęła się na chłopaków. I przyjechali chłopacy z Bydgoskiego. Tutaj od nas.
Mhm.
I tu pasadywa. I ją zabrali.
Ale co się działo?
Policja. No ona się rzucała.
Ale na...
Ja tego akurat nie widziałam, tylko widziałam jak policja, nie?
A, czy na policję się rzucała?
No, wszystko.
A.
Zresztą co wczoraj, bo...
Pani Gosiu, ty kurwo, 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 ty kurwo.
Matko Boska. O. Kurwo, no.
Ty kurwo, ty kurwo, ty kurwo, 3 złote.
A kto tam jest po drugiej stronie?
To jest konkurencja Daniela.
Aha.
Ten, Rafolix.
Aha. A pani syn gdzie?
Co? Daniel? No Matko Boska, no nie mam telefonu. Muszę poczekać na ten. Zaraz, niech pan usiądzie.
Dobrze, ja postoję. Naprawdę.
O, przepraszam za taki bałagan, bo to wczoraj impreza była, mieliśmy gości.
Rafał Wracaj szmato przykład chłopa, co to za menel kurwo, pewnie będzie cię ruchał.
O.
Spierdalaj pan z tej meliny, pozdrawiam Arcymak po Agaciksa 3 złote. Gruby z wąsem jest Alfonsem,
Proszę usiąść.
Co pani robi? To pani cały czas to ogląda?
gruby z wąsem jest Alfonsem, Alfonsem, gruby z wąsem jest Alfonsem.
Co? Nie, no teraz usiadłam.
Alfonsem, gruby z wąsem jest Alfonsem, Alfonsem, gruby z wąsem jest Alfonsem 3 złote.
O, ten jest, o, to jest konkurencja Daniela.
Mhm.
Ten.
Zły wynik wyborczy dla Bobów to nogi to jest jakaś porażka.
I on napuścił,
Ja myślę, że to polskie.
że mieliśmy tak. Straż pożarną,
Kurwa głupie społeczeństwo, kurwa banda Imbecyli, która głosowała na tych kurwów 3 złote.
Karetkę, policję, właściwie to dwie straże pożarne.
Mhm.
MGCFLV nie siadaj obok tej menelicy, kurwa tam syf jak 3 złote.
On. Szyby 1000 złotych zapłacił.
Leon 3 złote.
Kto te szyby rozbił?
No, zatrudnił takiego jakiegoś tam chłopaków, bo to jest tu i tam powybijane. No i czekamy teraz, bo mają dojechać, nie? I chcemy, już mamy zamówione te rolety
Mhm.
Jebać tego co przyszedł, jebać tego co przyszedł, jebać tego co przyszedł, jebać tego co przyszedł.
na zewnątrz, nie? A to nie wiem. Bo Daniel tak się wyprowadza, Daniel tu i tak nie mieszka, bo on domek kupuje na działce.
Jebać tego co przyszedł, jebać tego co przyszedł 3 złote.
Tylko chodzi o moje bezpieczeństwo tutaj, nie?
Go, H, go, H, go, H, go, H.
Bo już na mnie. A jeszcze taki numer był.
To stara kurwa Goha najgorsza jest go.
Był komputer włączony.
H.
Mhm.
Trzeba pierdolić go.
I ja nie wiem, jak to ktoś w minucie zrobił.
Najgorsza jest go.
Można to ściszyć, czy coś, czy nie?
H, go, H.
Można.
Go, H, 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 szmata za 3 złote.
A ja już też tego nie chcę. Nie, nie wiem. Umie pan?
A, no dobra. No.
Lyn from Knurow, panie kuratorze.
No ja poszłam i mówię tak.
Ta pani jest w ciągu i nie wie co mówi.
Daniel, cześć Daniel.
Niech ją pan zbada alkomatem, a w sumie to jebacie tą kurwę 3 złote.
Mówię, idę śmieci wyrzucić. W masę, a ja mam śmietnik tutaj
Mhm.
Brat go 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 siko oko koko ksisi 3 złote.
zaraz po lewej stronie. Nożem.
Pani Gosiu jest pani super good good, pozdrawiam 3 złote.
Że ja nie mam streamować. Bo mnie...
Kropka.
Myśli pani, że byłaby szansa porozmawiać z pani synem o tym, dlaczego prowadzi taki stream?
Kropka. Żartowałem ty stara menelico. Ja mam swoje problemy, które są 100 razy
Czym się...
To jest tak,
ważniejsze niż twoje życie śmieciu o.
Czy to był jego pomysł, czy to był pani pomysł?
Ojcowie o ojcowie o ojcowie o ojcowie o 3 złote.
nie, my na początku nie wiemy, czy pan tam będzie.
Mhm.
W górę serca jebać TVN jebać TVN jebać TVN w górę serca jebać TVN jebać TVN jebać TVN.
Panu mówi, bo ja jeszcze nie znam na komputerze, <laughs> dlatego ja nie znam się. To, no pomysł to był Daniela.
A.
TVN kłamie pani Gosiu, proszę z nim nie rozmawiać 3 złote.
On z początku to miał tam 300 widzów i tak dalej, i tak dalej.
Do pana w okularach jest pan bardzo seksowny. Myślę, że Gosia wskoczyłaby panu do ust i
Powiem pan...
Przepraszam, czy moglibyśmy państwo porozmawiać gdzieś tutaj, bo tutaj jak
ściągnęła skórkę z dzięcioła. Goha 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 goha
Dobra, dobra,
zakłóca nam to wszystko.
goha goha o o o 3 złote.
dobra. Tylko ja nie umiem tego włączać.
O, kuchnia.
Linijkarz pani Gosiu, kamery są włączone i wszystko widać.
No przepraszam, bo tam ja po wczorajszej imprezie jeszcze nie byłam.
Rano widzieliśmy jak pani się przebierał, a Jacek jadł śniadanie.
No jest.